I jak wam się podoba mój nowy imaż? Jest wykurwisty. Pokażemy wam teraz nasze nowe seks zabaweczki. Są to zwierzaki, ponieważ jesteśmy zoofilami.
Już, kochani, przedostatni piątek.
Czarnucha z nami nie ma, ponieważ wyginał śmiało pałą i mu się jądro złamało. A skoś do oka wagina z Made in China poszła Zordonowi wygrzebać rodzyna. Miałam więcej chujów w papie niż wyfrytek. A to ja zielony wojownik w nowym kombinezonie z Tesco za 2,50. Co to kurwa Jumanji czy jaki chuj? Wypierdalać akysz, paszą won.
I będzie w ostatni
Ajajajajaj, ale mnie cipka swędzi.
DJ Chris, witam serdecznie. Manieczki,
Cipę się myje, a nie wietrzy. Kurwa walczący z wilkami, hehe. Kurwa. Ja pierdolę, na prostej drodze się wyjebać, żal. Kurwa żaba z Czarnobyla. Nie sraj na ludzi lampucero jebana. Bubuduby je. Łożesz ty kurwa a. Ja pierdolę, Polacy przegrali z Wyspą Wielkanocną w pici polo 16 do 666, a ty Simoreo nie susz tak zębów, bo ci zapierdala z bazy spermociągiem. Ciąg się flecie po tapecie. Właśnie kurwa Simon, nie oddychaj, bo zlew zapchasz, naprawdę zapierdala ci z ryja jak bezdomnemu z reklamówki. Weź płucz zęby z pustem wieloryba i oczem dżdżownicy, może nie usunie smrodu, ale na pewno go złagodzi. A mówili, że kupili mnie na Allegro. Dzień dobry, nazywam się Freddy Czapka i jestem po to, by was odpedalić, wyjebane dzieci słońca. Od tych teletubisiach wam się w dupach poprzewracało, lol buchacha. Grubasku kutasku, spierdalaj. Nie klnąć kurwa. Świniak, obciągnij mi proszę. Psytul się kotku. Ciach.
Jesteś prosty jak chińska ortografia, teraz zademonstruję ci mój zajebisty szlauf kakaowy, ma powera skurwysyństwo, posiada irdeglutacza i przenośnego obciągacza.
Headshot.
Piw paf piw paf. Haha, takim czymś to możesz komary zabijać. Kurwa, następna ofiara Katynia, weź idź się klockami w WC pobaw.
Jak zwykle, kochani, piątkowe wieczory. Dużo nowości i dużo prezentacji dla tych wszystkich, którzy oczywiście będą już na 31 marca.
Ale buta na ryj dostałem, kurwa mać.
Nowe oblicze i nowy Ekwador.
Przepraszam, mnie bij.
Moje kochani, na gorące przywitanie od szafy i reszty przyjaciół dla całego
Jebudu, lece bo chcę. Ja pierdolę, nawet testamentu nie spisałem, chuj wam w oko jebane chuj o filce, jeszcze tu wrócę wyrównać rachunki, jesteście mi dłużni dwie tubki budeksu. Kurwa wasza zajebana mać była, jak mogłeś wyłapać od tych dzieci z wodogłowiem, to już Maciek z klanu by im najebał, co ty człowieku komary zabijałeś czy jaki chuj, wyglądasz na spłodzonego w miejscu gdzie psy chujami wodę pompują. Kurwa, gdyby nie ten pies na klatce to byłbym twoim ojcem, ty jebany waflu, chuj ci w dupę. Zapierdalać w podskokach raz dwa, raz dwa, raz dwa, dawaj grubas rusz te brudne kakao i zapierdalaj, no kurwa szybko, dawaj chudy jedziemy z tym koksem. Którędy trzeba wyjść, kurwa, gdzie jest wyjście, ja pierdolę, ale z nas pizdy zaplątaliśmy się w oponach, i raz i dwa, dawaj gruby podciągaj się aż po same suty.
Już, kochani, za 30 dni. Nowy Ekwador, nowe oblicze jego.
Niezłe z was mózgo upierdoleńce.
A my zawsze tacy.
Hopsa hopsa jebnij dropsa a, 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 grubasie zapomnij o kiełbasie, jak przeskoczysz płot to dostaniesz kilogram. Ni chuja za gruby jestem. Ta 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 tata ma dużego baba baba tata tata. O kurwa moje oczy, o ja pierdolę, co to jest to po drugiej stronie ulicy, jak na to patrzę za długo to dostaję zapalenia spojówek, muszę nosić solarki by nie oślepnąć. A kuku a kuku, to jakaś krzyżówka kukułki z Rumunem na targu. Ty niemyty bamboszu deski tereski. Zamknij się, bo jak nie to będzie czosnek, właśnie mi się nim odbiło. Haha, wjebałeś się jak wąż w pomidory, to tobie tak jebie z bazy.
Co ty pierdolisz, ja nic nie czuję, bo mam katar. Haha, wyrwij kutas, weź umyj dupę, tfu znaczy twarz. No właśnie, nie zabieraj nam tlenu. Chuj mnie to śmierdzące jebane pachoły, zapierdalać do szkoły, a nie bawicie się pisiorkiem jeszcze kurwa na dodatek nie swoim tylko mojego psa. Nareszcie wyklułem się z tej kinder niespodzianki, a tamte jebane pajace pierdolą jakieś farmazony o tym, komu z ryja zapierdala, a komu nie.
Tak oczywiście będzie i tym razem.
Kurwa chłopaki, czas nie chuj nie stoi, a nasz czas dobiega końca, więc musimy spierdalać, bo się ściemnia i mamy czas do 19:00. Elo.
Gorące pozdrowienia oczywiście dla tych wszystkich, którzy w dalszym ciągu nie mogą znaleźć sobie miejsca. A wybiła godzina już 23. Czas najwyższy, kochani. Nie stoimy!